Było to w bezpośredniej relacji CNN Headline News. Jak Państwo widzieli, różnorodność tematów od Nelsona Mandeli po szparagi, różnorodność form przekazów, no i znakomita sprawność dziennikarska, której można pozazdrościć. Ale będziemy to codziennie obserwować, pewnie się czegoś też nauczymy. Proszę Państwa, teraz prezent. Prezent dla telewizji śniadaniowej od studia 202. Wideo, prezent. Zobaczmy, co to jest. Ja przyznam, że sama nie wiem.
Baczność.
Można palić.
Pam, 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 pam.
Proszę Państwa, Andrzej Waligórski sięgnął do swojej torby, wygrzebał jakiś tekst i oto właśnie go Państwu zaprezentuję. Proszę, Andrzejku.
To nie będzie jakiś tekst, tylko to będzie parę komunikatów i program na dalszy ciąg dnia. Więc dzień dzisiejszy ma być podobno krótszy od najdłuższego. Słońce wzejdzie, ciśnienie spadnie na pysk. O godzinie 6 temperatura wynosiła, ale zaraz z powrotem przynosiła. Stan morza 0, stan Zatoki Gdańskiej 2,0. Życzymy przyjemnej kąpieli. Teraz podajemy stany wód. Na Bugu w rejonie Włodawy wody skolku ugodno. Przy ujściu Nysy Łużyckiej sznaps, na Warcie w Poznaniu plutonowy miziak. Gaz ziemny niestety zaazotowany, wezwano pogotowie. O godzinie 13 pani Danusia Wałęsowa wygłosi apel o nienadawanie jej mężowi dalszych doktoratów honoris causa, bo Lechu to wszystko przynosi do domu, a ona już nie ma gdzie stawiać weków. Następnie audycja pod tytułem Nasze kajaki. Kajać się będą kolejni byli sekretarze komitetów wojewódzkich. Następnie gawenda Włodzimierza Sokorskiego pod tytułem Stary człowiek i morze. Potem będzie uroczysta zmiana warty, następnie uroczyste zapalenie znicza i później z Belwederu uroczyste przewlekłe zapalenie spojówek. Następnie obejrzymy widowisko patriotyczne o kasztance komendanta Piłsudskiego pod tytułem Patriotyczny zwierz. Śpiewa Adam. Potem reportaż z dokarmiania zupą ubogiej nomenklatury przez ministra Kuronia, a następnie uroczyste wołanie duszpasterstwa byłych członków UPA pod tytułem Piłujcie nieprzyjacioły wasze. Następnie transmisja z uroczystego wycofania wojsk radzieckich z Legnicy, połączona z inauguracją remontu koszar i połowy Legnicy. Potem wywiad z panem prezesem Drawiczem na temat jego znakomitej roli w głośnym serialu biograficznym. Tytuł programu Byłem Mussolini.
Następnie cudotwórca pan Kaszpirowski spróbuje wyleczyć pana Janusza Korwina-Mikke. O 17:00 transmisja z uroczystego wkroczenia do Świdnicy wojsk radzieckich wycofanych uprzednio z Legnicy. W części artystycznej wystąpi zespół taneczny kadłubków gruzińskich Sowiecka Beznożeńka. O 18:00 marszałek Sejmu opowie, co mu ostatnio wpłynęło do laski marszałkowskiej. Później inauguracja duszpasterstwa przy Związku Byłych Zdobywców Poczty Gdańskiej. Podczas nabożeństwa pocztowcy polscy poproszą o wybaczenie. O 19:00 przyjazd Erki po pana Kaszpirowskiego i końcowa wypowiedź pana Korwina-Mikke. O 19:15 wycofanie wojsk radzieckich ze Świdnicy do Legnicy, rzecz jasna przy jednoczesnym powrocie ludności rodzimej z okolicznych gór i lasów. Następnie dobranockę poprowadzi ksiądz prefekt Chudzielak. W programie zobaczymy film rysunkowy Nawrócenie misia Uszatka i wesołą gawędę, jak kapucyn bolszewika w konia zrobił. I na zakończenie programu tradycyjny już wymarsz wojsk radzieckich z Legnicy w kierunku oczywiście na Świdnicę przy wtórze pięknej pieśni Ja drugoj takiej strony nie znaju, gdzie tak wolno dyszeć człowiek, z jednoczesnym pokazem właśnie tego wolnego dyszenia. Dziękuję bardzo.
Pół życia za mną, może 2/3 już za mną, życia pagórek.
Okej. Tak, panu już dziękujemy.
Przykro się przyznać, niczego nie mam, prócz syna oraz dwóch córek. Często bywało o suchym pysku i marsza grały mi kiszki. Idę z tej górki bez żadnej blaszki, lecz bez moralnej zadyszki. Idę z tej górki bez żadnej blaszki, lecz bez zadyszki też. Inni ordery, wille, zaszczyty, czasem bez małej matury. A ja, nie mając najmniejszej blaszki, śmieję się schodząc z tej góry. Idę śpiewając, gwiżdżąc i płacząc, bywa, na bani się kiwam. Idę aleją, podziwiam ptaszki, a obelisków przybywa. Idę aleją, wesół jak ptaszek, a obelisków jest w bród. Dzwonią ordery, wiatr gwiżdże w szarfach, wampir wysysa grzesznika. Ja wciąż cieplutki schodzę z tej górki, wolę ten marsz od pomnika. Idę i myślę, kres drogi bliski, ja także przebrzmie zetleję. Ale nie mając tego żelastwa, przynajmniej nie zardzewieję. Ale że nie mam na sobie blachy, nie zardzewieję i już dziękuję, bardzo dobrze. O. Dobrze, Włodek?
Teatr Studia 202 przedstawia
Sztukę humanistyczną pod tytułem Od momentu poczęcia.
Panie profesorze, zgodnie z uchwałą podjętą w hali u Liwii, mam zamiar chronić życie ludzkie już od momentu poczęcia.
A to piękna inicjatywa, piękna.
Piękna. Tak. <laughs> No, dziękuję bardzo.
Gratuluję panu.
Chciałem tylko prosić pana profesora o wskazówki, po czym najlepiej poznać ten moment poczęcia.
Proszę bardzo, chłopem strasznie rzuca, a baba patrzy na zegarek.
Aha.
Ale nie rzucało to w ogóle.
Nic, ale patrzyłem na zegarek.
Serwus Janek.
Siemasz Jurek.
Co u ciebie i w ogóle?
Po prostu blues panie Jurek, blues panie Jurek, życie. Blues panie Jurek.
To prezent Studia 200. Proszę Państwa, czas na rozwiązanie kolejnego konkursu, który ogłosiłam o godzinie 8 rano na początku naszego spotkania. Jak nazwiemy tego oto wspaniałego jamniczka, który już się w naszym studiu tak znakomicie zadomowił, jak Państwo widzą. Śpi i w ogóle nie wie, co tu się dzieje. I otóż tego jamniczka nazwiemy Skuczek. Nazwał go tak Mateusz Kowalski z Krakowa, który zapytany, a dlaczego Skuczek, odpowiedział, bo skuczy. A ponieważ prawdziwym właścicielem tego jamniczka jest chłopiec, który ma również na imię Mateusz, to jakby wszystko się zgadza. A zatem Mateusz Kowalski z Krakowa, zamieszkały przy ulicy Ślicznej 12, mieszkania 66, otrzymuje od nas nagrodę za wymyślenie imienia dla jamniczka. Od dzisiaj jamniczek ten nazywa się Skuczek. A nagroda dla ciebie, Mateuszku, to ta książka ufundowana przez Państwowe Wydawnictwo Naukowe Ptaki Polski. Niektóre z nich też skuczą. Proszę Państwa, powoli zbliżamy się do końca naszego dzisiejszego spotkania.
Muscle in the bud. A little powder'll knock you dead. Muscle in the bud. Makes a flower of its own bloodshed. Lovers stumble from the pub, reeling from the muscle in the bud. We're all agreed it's sound advice. Don't put that grape with that grain, but my lightweight chat don't cut no ice. With a boy with a bicep for a brain, muscle in the bud.